Znowu chodzimy. Dzisiaj Malinowska Skała. Byliśmy tam w zimę, ale chcemy też bez śniegu. Wchodzimy od drugiej strony, żółtym szlakiem, potem Skrzyczne i zejście do auta. Kurde, fajne te góry. Fajnie się tu chodzi. Ale dzisiaj mamy jakieś takie mleczne tematy. Albo się normalnie poprawi, albo się nie poprawi. Pozdrawiamy prawdziwych bajkerów nie na elektrycznych rowerach.
Zobaczymy, czy się uda, ale dzięki.
Pan pomacha. Dogonimy pana jakby coś. Dobra. Miejsce fajne, ale jednak widać, że są wakacje. Powtarzając za klasykiem, nasi tu byli. Wystarczy się na chwilę odłączyć od stada i już cię porzucają. Nie chcą na mnie poczekać. Bu. Żółty szlak na Malinowską wygląda dosyć kamieniście od pewnego momentu, ale my się nie boimy kamieni. Nie wiem, czy mówię prawdę, ale wydaje mi się, że to może być drzewo, w które uderzył piorun. Dzień dobry, witamy, pozdrawiamy turystów idących z góry, pomachajcie.
U góry jest naprawdę pięknie.
Dwa buraki. O, ja to burak pospolity.
Nie ma źle.
Nie, w ogóle.
Mleczny skała.
Dziwnie bez okularów.
Mieliśmy iść na Skrzyczne, a jest droga mleczna. Myślisz, że to białe niedźwiedzie? A to nie. To Joanna z Anną. Szukam wieży. To jest najlepszy wypad na kształtowanie wyobraźni, że są piękne widoki. Szliśmy za głosami i dotarliśmy do schroniska. Jak tam dziewczyny? Jak tam pomidory?
Przepyszne. Zasłużone. Fajne widoki.
Fajne widoki. Tak, tak, pomidorówka była zacna i trzeba dalej truchtać. Ta droga to nie jest bynajmniej niemiecka autostrada, tylko raczej taka beskidzka Polska. Będąc na Skrzycznym pomyślałem sobie, jeszcze tylko zejście. Urwał nać! Tylko zejście. Naprawdę. Niebieski szlak trenuje osobowość.
No i jak będzie? Może inaczej, jak było?
Cudnie.
Zajebiście.
Kamieniście.
Kamieniście.
Mgliście, kamieniście.
Tam furra. Chyba już dobrze, że furra.
Bardzo lubimy widok.
Już jesteśmy po. Jesteśmy w miejscu, gdzie łączą się te trzy szlaki. I dzisiaj weszliśmy żółtym. Potem przeszliśmy zielonym na Skrzyczne. I zeszliśmy niebieskim.